Następuje przywitanie ze sztandarem i przegląd pododdziałów uczestniczących w uroczystości.
Czołem, żołnierze! Czołem, panie pułkowniku! Baczność! Spocznij!
Już za chwilę nastąpi ceremonia podniesienia flagi państwowej na maszt.
Panie pułkowniku, panowie oficerowie, elewi. Pragnę bardzo serdecznie powitać wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość złożenia przysięgi wojskowej żołnierzy trzeciego turnusu służby przygotowawczej. Witam dowódcę 25. Brygady Kawalerii Powietrznej pana pułkownika Piotra Gołosa oraz księdza kapelana pułkownika Piotra Kowalczyka. Dzisiejsza uroczystość jest szczególna dla każdego młodego żołnierza. Dla żołnierzy składających przysięgę jest to dzień przełomowy. Od dziś zobowiązani będziecie do obrony z bronią w ręku niepodległości i suwerenności naszej ojczyzny i naszego społeczeństwa. Składam Wam, żołnierze, najserdeczniejsze życzenia i gratuluję i gratulacje. Życzę samych miłych wspomnień związanych ze służbą wojskową i aby słowa złożonej za chwilę przysięgi zawsze pozostały w Waszych sercach i umysłach.
W szyku występuje poczet sztandarowy w składzie. Dowódca pocztu sztandarowego podporucznik Jakub Wyczółkowski, sztandarowy plutonowy Łukasz Grabowski, asysta kapral Kamil Skrobek.
Żołnierze, wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru marsz!
W dniu dzisiejszym zaszczytu złożenia przysięgi na sztandar dostąpili szeregowy elef Patrycja Ziółkowska, szeregowy elef Anna Cicha, szeregowy elef Adam Bagnowski, szeregowy elef Hubert Brzeżawski.
Do przysięgi.
Żołnierze trzeciego turnusu służby przygotowawczej, proszę powtarzać za mną słowa roty przysięgi wojskowej.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej!
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic!
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji!
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego!
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić!
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny!
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg!
Po przysiędze. Poczet sztandarowy. Do szyku. Marsz! Baczność! Spocznij!
Błogosławieństwa nowo zaprzysiężonym żołnierzom udzieli teraz kapelan 25. Brygady Kawalerii Powietrznej pułkownik Piotr Kowalczyk.
Pan z wami. I duchem Twoim! Bóg, który powołał was do służby naszej ojczyźnie, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać żołnierskie powołanie. Amen! Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, abyście jako żołnierze w trudnej służbie wojskowej dla Rzeczypospolitej byli zdolni oddać nawet życie. Amen! Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze żołnierskie obowiązki. Amen! Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen!
Proszę o zabranie głosu komendanta Ośrodka Szkolenia Podstawowego, czasowo pełniącego obowiązki 7 Batalionu Kawalerii Powietrznej, pana majora Marcina Michalskiego.
Żołnierze, to dziś tu w 7. Batalionie Kawalerii Powietrznej dopełniliście najwyższego aktu w swoim młodym żołnierskim życiu. W obecności kapłana, śladem waszych poprzedników, przysięgliście swojej ojczyźnie wierność w imię Boga i honoru, ofiarując jej to, co człowiek ma najcenniejsze – swoje życie. Składając tą uroczystą przysięgę, daliście dowód swojej moralnej siły i patriotyzmu, a także oddania ideałom nadrzędnym dla państwa, jakimi są niepodległość i bezpieczeństwo ojczyzny.
Żołnierze, tak jak wasi poprzednicy, tak jak wasi koledzy, noście z dumą mundur żołnierza polskiego, a słowa Bóg, honor i ojczyzna na zawsze będą w waszych sercach. W imieniu przełożonych, dowództwa i całego stanu osobowego 7. Batalionu Kawalerii Powietrznej z okazji złożenia przez was przysięgi żołnierskiej składam wam serdeczne gratulacje. Dziękuję.
Poproszę o zabranie głosu dowódcę 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, czasowo pełniącego obowiązki dowódcy 25. Brygady Kawalerii Powietrznej pana pułkownika Piotra Gołosa.
Panie pułkowniku, panie majorze, szanowni elewi, żołnierze w sumie już, nie elewi, a żołnierze. W życiu każdego żołnierza jest parę przełomowych chwil, które pozostają zawsze w pamięci. Pierwsza to jest ta, gdzie myśl zaświtała, że chciałbym zostać żołnierzem. Kolejna to jest wręczenie broni, która już nastąpiła. I trzecia z kolei to jest przysięga żołnierska. Należy sobie teraz w chwili spokoju, zadumy uzmysłowić to, co wypowiedzieliście. To, co te słowa dla was znaczą i to, czego ojczyzna od was oczekuje. Bo z zwykłego, przeciętnego człowieka, obywatela, staliście się kimś więcej. Staliście się żołnierzem, który, tak jak wspomniane wcześniej słowa, krwi własnej ani życia nie będzie szczędził wtedy, kiedy zajdzie taka potrzeba. Na chwilę obecną takiej potrzeby nie ma, ale sytuacja, w jakiej znaleźliśmy się, jest niecodzienna. Zresztą łatwo zauważyć, że nie ma wśród was, wśród nas, rodziców waszych, którzy na pewno chcieliby bezpośrednio uczestniczyć w tej uroczystości. Uroczystości zarówno ważnej dla was, jak i dla nich. Dla nich z tego powodu, że przez dotychczasowe życie wpajali w was pewne aspekty patriotyzmu, pewne aspekty wychowania, bo gdyby tego nie było, to nie stalibyście tutaj na placu i w dniu dzisiejszym byście nie przysięgali. Całe szczęście, że technologia tak poszła do przodu, że nie bezpośredniego udziału rodziców nie ma waszych, ale za pośrednictwem przekazu multimedialnego mogą was oglądać, mogą patrzeć na swoje pociechy i podejrzewam, że w niejednym oku zakręci się łza. Łza radości, że oto mój syn, moja córka stała się żołnierzem. Żołnierze, jeszcze raz apeluję, abyście zastanowili się, abyście przeanalizowali słowa, które powiedzieliście. Ponieważ gdy zajdzie taka potrzeba, ojczyzna was wezwie i wówczas krwi własnej ani życia nie szczędźcie.
W imieniu nowo zaprzysiężonych żołnierzy głos zabierze szeregowy elef Patrycja Ziółkowska.
Panie pułkowniku, panie majorze, panowie dowódcy, powiedziane dzisiaj uroczyste słowa roty przysięgi wojskowej to dla nas, elewów 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, wielki zaszczyt. Cieszymy się, że możemy szkolić się w tak wspaniałej i zasłużonej jednostce. Jesteśmy świadomi, że weszliśmy w nową rzeczywistość, która wymagać będzie od nas ogromnego wysiłku i zaangażowania. Panie majorze, w dniu tak ważnym dla każdego żołnierza proszę przyjąć podziękowania od nas nowo zaprzysiężonych za to, że możemy wypełniać obowiązki stojące przed elewami pod Pana dowództwem. Podziękowanie składamy także wszystkim naszym dowódcom za trud, poświęcenie i zrozumienie w stawianiu pierwszych kroków w trudnym żołnierskim rzemiośle. Obiecujemy, że mundur żołnierza polskiego nosić będziemy z dumą i godnością. Dziękuję za uwagę.
Za chwilę zostanie odczytany rozkaz w sprawie wyróżnień żołnierzy służby przygotowawczej.
Baczność.
Rozkaz dzienny numer Z217/2020 z dnia 5 listopada 2020 roku.
Spocznij.
Sprawy dyscyplinarne. W związku z zakończeniem trzeciego turnusu szkolenia służby przygotowawczej na potrzeby Korpusu Szeregowych w drugim półroczu 2020 roku dowódca 7 Batalionu Kawalerii Powietrznej wyróżnił: szeregowy elef Patrycja Ziółkowska, szeregowy elef Anna Cicha, szeregowy elef Adam Bagnowski, szeregowy elef Hubert Brzeżawski listem gratulacyjnym.
Baczność.
Rozkaz podpisał dowódca 7 Batalionu Kawalerii Powietrznej, czasowo pełniący obowiązki major Marcin Michalski.
Spocznij. Baczność. Żołnierze wyróżnieni. Do dowódcy wystąp. Spocznij.
Panie szeregowy Elef. Co dalej? Gdzie? Co dalej?
Ku chwale ojczyzny!
Nie, co dalej z panią? Ja wiem, że ku chwale ojczyzny. Proszę się nie stresować. Co dalej? Gratuluję. Trzy oficery. Co dalej z panią? W sensie, co dalej ze służbą? Walczu? Rozumiem, że rejonizacja. Pani Ziółkowska, szeregowa. To samo. Ostatnie pytanie, Szczecin. 12 Brygada. O, no zapraszamy do nas. Co my tu mamy? Szeregowy Lech Bagnowski. To samo pytanie. Co dalej?
Nie ruszamy Kierowany
Gdzie? Dlaczego? Zastanów się.
To jest sprawa. Ale posiadam rodzinę i chciałem
Dlaczego? Jesteś lepszy. Okolic jak parek z Wiśni Łódzkiej, to nigdzie nie będzie. Czego ty szukasz? Gratuluję. Zastanów się.
Ku chwale ojczyzny!
Zastanów się jeszcze. Co my tu mamy? Krzyżanowski. Szeregowy Elef. To samo pytanie. Co dalej?
Akademia Wojsk Lądowych, panie.
O! Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny!
Akademia Wojsk Lądowych i potem co? Siódmy batalion.
Tak jest.
Do szyku. Stąp!
Za chwilę zostanie odegrana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Defilę prowadzi dowódca dzisiejszej uroczystości kapitan Wojciech Kubica. Przed trybunę honorową zbliża się kompania honorowa prowadzona przez podporucznika Krystiana Warnkę. Kolejne dwie kolumny zostały wystawione przez kompanię szkolną. Pierwszą kolumnę prowadzi dowódca kompanii szkolnej porucznik Michał Kulman. Druga kolumna kompanii szkolnej prowadzona jest przez podporucznika Sebastiana Kowalskiego.